Cześć! W zeszłym roku w grudniu testowałem dla Was B M W czterysta trzydzieści i, a dziś na planie mam B M W czterysta trzydzieści i. Pytanie, po co znowu testuję ten samochód? Bo tym razem to wersja, która została pozbawiona stałego dachu i powiem Wam szczerze, że mnie ta odmiana bardzo kupuje i to z paru powodów. Pierwszy z nich to wygląd, bo ten samochód prezentuje się naprawdę pięknie. Szczególnie boczna linia, która już w odmianie coupé robiła robotę, a tutaj jest wręcz obłędna. Zarówno przy złożonym, jak i rozłożonym brezentowym dachu auto ma wręcz idealne proporcje. Patrząc z boku na cabrio i coupé może się wydawać, że cabrio przy rozłożonym dachu jest niższe, ale to tylko złudzenie optyczne, bo tak naprawdę jest wyższe o jeden centymetr. I to jedyna różnica w wymiarach między tymi odmianami. Powiem Wam szczerze, że nawet te chyba przez wszystkich oplute nerki aż tak bardzo mi tutaj nie przeszkadzają. Nadal nie stwierdzę, że mi się podobają, ale już tak bardzo mnie nie drażnią. Być może to jest właśnie to przyzwyczajenie, o którym wspominałem na końcu filmu z odmianą coupé. Jedyne, co w nim odstrasza, to ten przód, ale człowiek jest się w stanie przyzwyczaić do wszystkiego. Być może z czasem ja sam stwierdzę, że nie wiem, mogło być gorzej, albo B M W pokaże nam kolejną generację jeszcze bardziej kontrowersyjną i dopiero wtedy docenimy G dwadzieścia dwa. Nie wiem, ale drugie spotkanie z tym samochodem przebiegło już dużo spokojniej i bez tak wielkiego szoku. Drugi powód to tak naprawdę praktyczność, bo wiele osób uważa, że kabriolety to samochody sezonowe i najlepiej sprawdzają się jako drugie auto w rodzinie. Oczywiście, jeśli chodzi o dwuosobowe roadstery, jak chociażby Mazda M X pięć, to rzeczywiście to stwierdzenie ma sens, ale w przypadku kabrioletów convertible jak B M W cztery niekoniecznie. I już Wam tłumaczę dlaczego. Po pierwsze, sporo osób w kabrioletach z tak zwanym miękkim dachem najbardziej obawia się zimy, uważając, że tego typu rozwiązanie nie jest zbyt trwałe i lepiej nie narażać materiału na oddziaływanie mrozu, śniegu czy soli. I mają rację, ale tylko w przypadku, gdy nic z tym dachem nie robią. Brezentowy dach wymaga od Was poświęcenia większej ilości uwagi. Należy pamiętać o regularnym czyszczeniu, a z racji tego, że brud zazwyczaj dostaje się w każdy zakamarek chropowatej powierzchni, najlepiej cały proces mycia przeprowadzać ręcznie. Nie można również zapomnieć o najważniejszej rzeczy, czyli impregnacji. Na rynku jest masa odpowiednich środków, które zakonserwują materiał, a dzięki temu całość nie będzie wchłaniać wilgoci. I oto rozwiązanie problemu. Nadwozia convertible to typy kabrioletów, które zwykle oferują cztery albo pięć miejsc. E, czwórka akurat oferuje cztery miejsca, natomiast takie samochody zwykle budowane są na, e, bazie aut typu sedan. I nie inaczej jest, e, z czwórką, bo przecież jej geneza sięga serii trzy. Najpierw była trójka w sedanie, później była trójka coupé i cabrio, a dopiero z czasem przekształcono trójkę coupé i cabrio w oddzielną serię cztery. Do czego dążę? Do tego, że w tego typu nadwoziach naprawdę mogą spokojnie podróżować cztery osoby. I żeby Wam to udowodnić, to sprawdzę ilość miejsca na tylnej kanapie. No to sprawdzamy.
Stój. Uff. Musnął normalnie mi kolano ten fotel, więc w pewnych momentach rzeczywiście jestem w stanie kolanem dotknąć tej niestety plastikowej powłoki, więc ona może mocno przeszkadzać. Natomiast z drugiej strony, no, mieszczę się sam za sobą, więc nie mam na co narzekać, biorąc pod uwagę, że no, jadę w samochodzie typu cabrio. Jedynym problemem jest rzeczywiście to, że z tyłu ta kanapa mocno się zwęża. Tu się robi mocno szeroko w tych miejscach. No i rzeczywiście jak będzie druga osoba, no to możemy zacząć stykać się ramionami. Natomiast sam, jak tu siedzę, nie mam na co narzekać. No może, kurczę, mogłoby być to lepiej. Jakby to było miękkie, to zupełnie bym na to nie narzekał, ale twarde, jeszcze mi tak bezpośrednio wjeżdża w kolano, to ten takie tutaj ostre, yy, ostre wycięcie tego plastiku i, i, i to przeszkadza. Natomiast no mieszczę się sam za sobą, ale to nie ostatni etap tego testu, no bo teraz muszę sprawdzić, ile jest miejsca nad głową, kiedy rozłożymy ten dach. I przyznam się szczerze, że jeszcze tego nie sprawdzałem, nie mam pojęcia, ile tu jest miejsca nad głową. Robię to po raz pierwszy, teraz z Wami. Zamykamy samochód i zamykamy dach. Zobaczmy, co się będzie działo. Ej, powiem Wam szczerze, że jest mega. Nad głową, no jeden palec wolnej przestrzeni. Szuram jednym, może dwoma włosami, ale tylko dlatego, że pewnie są tak ułożone. Natomiast nie mam tutaj te, żadnego poczucia klaustrofobii. Pamiętam, że w czwórce coupé jednak już musiałem z tą głową walczyć, a tutaj nic. Ten jeden centymetr różnicy chyba robi naprawdę mega robotę, bo ja się tu czuję bardzo dobrze. Jestem w szoku. Kolejną rzeczą z punktu widzenia praktyczności jest bagażnik. Nie jest tutaj źle, ale jest gorzej niż w coupé, bo Cabrio oferuje bagażnik o pojemności trzystu osiemdziesięciu pięciu litrów, a to jest o pięćdziesiąt pięć litrów mniej niż w coupé. Natomiast pojemność litrów to nie jest jedyna różnica.
A mianowicie różnicą jest ta linia i nie chodzi tutaj oczywiście o wygląd, a o to, że to jest koniec klapy, co może sugerować, że otwór załadunkowy nie będzie zbyt duży i rzeczywiście tak jest, bo otwór załadunkowy jest bardzo mały. Natomiast patrząc na ten bagażnik, oczywiście nie sugerujcie się tą zagrodą, bo ona ma Wam tylko uświadamiać, że w momencie, kiedy będziecie wrzucali zakupy, ale macie w planie jeździć ze złożonym dachem, no to tyle miejsca w bagażniku potrzebujecie, aby ten dach się tam zmieścił. Natomiast w zimie, kiedy dach będzie cały czas rozłożony, no to tą klapkę możecie posunąć do góry i wtedy pojawia Wam się pełny bagażnik, czyli te trzysta osiemdziesiąt pięć litrów. Dzieje się tutaj też troszkę, bo mamy tutaj jakieś siateczki, mamy tutaj do zwalniania e, oparć tylnych foteli, bo możecie oparcia tylnych foteli położyć. E, jest tutaj wyjście dwanaście wolt, kolejna siateczka, więc jest również źródło światła. Coś tutaj w tym bagażniku się dzieje. Natomiast jest jeszcze jeden problem. Ustawię teraz kamerę tak, jak ja mam y, dokładnie oczy i zobaczcie, co się dzieje, kiedy podchodzę do tego bagażnika. Chcę wrzucić jakieś siatki i to jest właśnie moja perspektywa, kiedy podejdę do bagażnika. Nie widzę nic, bo wszystko zasłania mi klapa. Muszę mocno się schylić, żeby coś do tego bagażnika wrzucić. Więc osoby wyższe niestety z tym bagażnikiem będą miały nieco problemów, no ale powiedzmy sobie szczerze, że jak na cabrio, to ten bagażnik sporo oferuje. No i ostatnią rzeczą jest jazda. Istnieje takie przekonanie, że kabriolety jeżdżą gorzej z racji tego, że mają mniej sztywne nadwozie, no bo nie ma tego stałego dachu. No i to ma znaczenie w momencie, kiedy zdecydujecie się na M cztery albo M cztery Competition, a nie na czterysta trzydzieści i. Dam sobie rękę uciąć, że nikt nawet nie zauważy, że to nadwozie jest jakoś bardzo gumowe albo mocno się wygina. Jedyną rzeczą, którą cabrio przegrywa z coupé, to masa, bo ten samochód jest cięższy aż o sto siedemdziesiąt kilogramów i to czuć w paru aspektach. Pierwszy aspekt jest taki, że ten dwulitrowy silnik, czterocylindrowy o mocy dwustu pięćdziesięciu ośmiu koni mechanicznych i momencie obrotowym na poziomie czterystu niutonometrów. Ja już powiedziałem przy teście czterysta trzydzieści Coupe, że z racji tego, że to jest ten sam silnik, który jest w słabszej Toyocie Suprze, tam miałem wrażenie, że te konie, ten, ten silnik był skonfigurowany tak mocno sportowo i subiektywnie miałem wrażenie, że tych koni jest więcej. Przesiadłem się do czterysta trzydzieści Coupe i powiedziałem, że subiektywnie mam wrażenie, że tych koni jest mniej. Przesiadłem się do Cabrio i subiektywnie mam wrażenie, że tych koni jest jeszcze mniej niż w Coupe. No właśnie z racji tej masy. Więc nie możecie... Oczywiście, jak mu depniecie, to on przyspieszy. Bardzo w porządku przyspieszy i to nie jest wolny też samochód, bo to jednak dwieście sześćdziesiąt koni. Ale nie są to takie narwane konie właśnie jak w Suprze. I do tego jeszcze ta masa wpływa również na hamowanie. Przy hamowaniu będziecie czuli nieco tą większą, większą wagę i również wchodząc w zakręty. Natomiast to są tak nieduże niuanse, że to mogę powiedzieć ja. W momencie, kiedy jeździłem coupé i teraz przejadłem się do cabrio. Musielibyście sobie zestawić bezpośrednio jazdę coupé i za chwilę cabrio, żeby odczuć tą różnicę, bo to nie oznacza, że cabrio jeździ źle. Nie, ten samochód jeździ naprawdę dobrze. Ma świetny układ kierowniczy, świetne zawieszenie, jest świetnie wyważony, świetnie wyciszony, bo to też jest rzecz, którą, o którą ludzie się boją w kabrioletach, że tu będzie głośno przy zamkniętym dachu, no bo to jednak dach brezentowy. Nic podobnego. Auto jest naprawdę genialnie wyciszone i można tutaj przy dużych prędkościach wręcz do, mówić do siebie szeptem. Więc no wiadomo, no trzeba dbać o uszczelki, bo jednak w cabrio to jest rzecz priorytetowa, aby dbać o te uszczelki, bo to jest jedyna rzecz, która nie dość, że dba o waszą akustykę w środku, to jeszcze dba również o komfort termiczny, czyli o to, aby nie uciekało wam ciepło w zimie, ani też nie wpadało gorąco w lecie. Jeśli jest bardzo gorąco, macie zamknięty dach, włączoną klimatyzację. Natomiast jest rzecz, z którą cabrio wygrywa z coupé. I raczej nie muszę wam mówić, jaka to jest rzecz. To jest rzecz, którą możecie zrobić podczas jazdy. I robi się to w piętnaście sekund. I rzeczywiście tyle to trwa. Sprawdzałem. W piętnaście sekund otwiera wam się dach i możecie poczuć wiatr we włosach. Pod tym względem coupé z cabrio nie ma szans, bo odczucia w kabriolecie są wręcz genialne. I muszę teraz poruszyć parę rzeczy. Pierwsza rzecz to taka, że w momencie, kiedy nie będzie założony windstopper, który oczywiście macie w pakiecie, to pojawia się tutaj przy otwartych, nawet przy podniesionych nawet szybach, nie o tyle wiatr gdzieś w tym momencie, ale wieje mocno po żebrach. Gdzieś tam pojawiają się zawirowania i mocno wieje po żebrach. Natomiast postawienie windstopera powoduje, że w tym samochodzie przy otwartym dachu nie ma w ogóle wiatru. Zobaczcie, nawet mi nie drgają włosy. No świetnie, naprawdę ten samochód pod tym względem zrobiony jest świetnie. Pamiętam, jak jeździliśmy Lexusem L C pięćset Convertible i tam przy każdej prędkości wiało tak po nerach, że nie dało się wręcz jeździć, bo ciągle gdzieś tutaj pojawiał się wiatr. Tutaj postawiony windstopper zniwelował wszystko. Nie dzieje się tutaj nic. Delektuję się tylko tym, że nie mam dachu, piękne widoki, ale nigdzie nie pojawia się wiatr. No i niestety, znaczy dla mnie to jest No cudowna sprawa, ja uwielbiam kabriolety, lubię tymi samochodami jeździć, bo to jest zupełnie inna jazda niż w przypadku, niż w przypadku zwykłej kupejki. Takie kruzowanie. Fajna sprawa. Natomiast jeszcze chciałem poruszyć jedną rzecz, a mianowicie jeszcze nie znam wyników, bo zrobię to dopiero jutro, ale zmierzyłem dla Was spalanie tego samochodu na trasie Kraków-Giżycko, bo jutro jadę na Mazury tym autem, więc postanowiłem dla Was sprawdzić to spalanie. No i Wy przekonacie się już teraz, jakie są wyniki. Zobaczcie sami. No i dojechałem na miejsce, co prawda dojechałem wczoraj w nocy, ale byłem bardzo zmęczony i totalnie wypadło mi z głowy, więc tego nie nagrałem. Natomiast już się poprawiam, zobaczcie, przejechałem pięćset pięćdziesiąt dwa kilometry osiemset metrów i średnie spalanie to sześć i pół litra. Moim zdaniem, jak na ten silnik i taką moc, to spalanie naprawdę jest przyzwoite, tym bardziej, że nie oszukuję, nie oszczędzałem tego samochodu, totalnie nie patrzyłem na spalanie, jechałem cały czas z maksymalną dozwoloną prędkością, więc uważam, że to jest naprawdę bardzo w porządku wynik. Warto wspomnieć również o cenach, bo kabriolet jest oczywiście droższy. Ceny serii cztery Convertible zaczynają się od kwoty dwustu dwudziestu trzech tysięcy sześciuset złotych za odmianę czterysta dwadzieścia i. Cennik czterysta trzydzieści i rozpoczyna się od dwustu czterdziestu sześciu tysięcy sześciuset złotych. Na szczycie listy, pomijając oczywiście odmiany M cztery, mamy M czterysta czterdzieści i, za którą trzeba wyłożyć minimum trzysta czterdzieści sześć tysięcy złotych. W ofercie są jeszcze dwa diesle czterysta dwadzieścia D i czterysta trzydzieści D, które odpowiednio kosztują dwieście trzydzieści osiem tysięcy pięćset złotych i dwieście osiemdziesiąt osiem tysięcy złotych. Do tych cen oczywiście musicie doliczyć dodatki, które jak wiadomo w B M W raczej tanie nie są. Dla mnie podsumowanie tego testu jest tylko jedno. To naprawdę świetne auto, które łączy ze sobą niesamowite doznania z kabrioleta z akceptowalną praktycznością. To tylko pokazuje, że tego typu nadwozia są naprawdę bardzo fajną alternatywą dla coupé, choć niestety wymagają od nas nieco więcej zaangażowania. Ja jednak uważam, że warto. A Wy jak uważacie? Czekam na Wasze komentarze. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Jak Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, bo to dla mnie bardzo ważne. I do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!